Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V?
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Tego jeszcze w Mińsku nie grali. No znaczy grali, ale w innym rytmie, może inne było nawet tempo. Chodzi o sprawę pomocy, pomocy Borodziance jak najbardziej, bo to, co widzieliśmy na początku, to właśnie Borodzianka przed i w czasie wojny, pogromu wręcz. Miasto wygląda fatalnie, to fakt, a skoro wygląda fatalnie, no to znaczy, że i pomoc musi być bardzo y, duża. Tymczasem radni, a właściwie na wniosek chyba burmistrza, zwołali sesję nadzwyczajną, by przekazać miastu ukraińskiemu, zaprzyjaźnionemu zresztą z Mińskiem Mazowieckim, wręcz to jest bratnie miasto, aż dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Oto jak burmistrz Jakubowski uzasadniał tę pomoc.
Dobro Borodianki, to co się tam stało, ich bardzo to dotknęło. Zaczęli przysyłać do nas różnego rodzaju pomoc, w tym pomoc finansową. Miasto w ramach obchodów sześćsetlecia zorganizowało między innymi bal charytatywny, z którego całkowity dochód miał być przeznaczony właśnie na pomoc w odbudowie Borodianki. Nasze partnerskie miasto Lacey i, i społeczność Lacey, która tam mieszka, wpłaciło również kwotę ponad dziesięć tysięcy dolarów na pomoc właśnie dla, dla Ukrainy, dla Borodianki. Postanowiliśmy, że wszystkie te zgromadzone środki, których dotychczas nie udało się, może nie tyle nie udało się, ale które dotychczas nie zostały jeszcze wydatkowane, bo wiele z tych środków zostało wydane na rzecz uchodźców, którzy przebywają w Mińsku Mazowieckim, ale to, co nie zostało jeszcze wydane, plus środki nasze własne, głównie pochodzące z po stronie dochodowej z, ze środków za, ze sprzedaży alkoholu, opłaty za sprzedaż alkoholu, że w kwocie około pięćdziesięciu tysięcy dolarów, to jest ta kwota, którą ja Państwu zaproponowałem, to jeszcze było trochę sprzed tych kursów euro i dolara, które poszybowały niedawno w górę, ale to jest ta kwota właśnie dwieście czterdzieści tysięcy złotych, czyli tak, żeby była to pomoc w jakiś sposób wymierna, żeby można było za to coś rzeczywiście zrobić. Burmistrz Borodianki zwrócił się do nas z pismem o przekazanie takiej pomocy finansowej właśnie na odbudowę infrastruktury miejskiej zniszczonej podczas działań wojennych. A ja wczoraj miałem spotkanie z przewodniczącym Komisji Budżetu Rady Miasta Borodianka, który był osobiście w Mińsku Mazowieckim i opowiadał mi o tych ogromnych problemach, w tym też finansowych, które dzisiaj ma Borodianka, z którymi się boryka, o ogromnym deficycie budżetowym, który, który ma, o tym, że niestety nie mogą liczyć dzisiaj na żadną pomoc ze strony państwa ukraińskiego, z uwagi na to, że wszystkie środki są przeznaczane na działania stricte militarne. W związku z tym na, na takie zabezpieczenie, na naprawy po działaniach wojennych, no jeszcze, jeszcze tych środków nie ma tam na Ukrainie. W związku z tym na pewno nasza pomoc finansowa to będzie taki impuls, który pozwoli przynajmniej te najbardziej pilne, najbardziej potrzebne rzeczy naprawić, żeby można było przygotowywać się do zimy, bo to jest w tym momencie cel numer jeden naszych przyjaciół z Borodianki. I oczywiście wyraz ogromnej solidarności społeczności miasta Mińsk Mazowiecki ze swoim partnerskim miastem Borodianka, takiej bardzo wymiernej, bo finansowej.
No właśnie. Czym jest taka suma pięćdziesięciu tysięcy dolarów, bo to w przeliczeniu mniej więcej tyle, wobec tych zniszczeń, wobec tego kataklizmu? Niczym oczywiście. No ale przecież liczy się P R. Liczy się to, że my to jesteśmy tacy, że pomagamy, że mamy dobre serca. Właściwie to nie wiadomo, ile ludzie zebrali i ile poszło na tych Ukraińców, którzy właśnie to, co opowiadał Jakubowski, zostali tutaj, są w Mińsku, a ile z tego uzbierało się na pomoc Borodziance. Myślę, że sumując już ten problem, czy ten akt jakiegoś takiego, prawda, filantropijnego działania, że my musimy, jeśli już w ogóle chcemy pomóc, to w jakiś sposób radykalny. Czyli zebrać konkretną, zorganizować zbiórkę, tak jak na Ten, prawda, dron z, z produkcji tureckiej, dwadzieścia pięć milionów, zdaje się, tak, dwadzieścia pięć milionów i po prostu, żeby to zebrać. Ludzie są chętni, dają, tak, przecież to jest pomoc. Zresztą ja uważam, że pomoc Ukrainie jest potrzebna, tylko może nie taka, może nie w ten właśnie sposób, taki, jak to, em-, empatycznie głupi, empatycznie głupi. To właściwie tyle, bo cóż tu dużo mówić o czymś, co tylko pachnie promocją władzy mińskiej. Kłaniam się. Do widzenia.
O vive, bere, o vive, o vive, Jack ire buscar. O vive, bere, o vive, bere, o vive,
Witam
ya besar.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.